Siemanko, z tej strony SuperZa zero dziewięćdziesiąt i zapraszam was na kolejny odcinek z YouTube Playoffs. Tym razem y, będzie to spotkanie Kopenhagi z Hammarby. Y, przypomnę, w pierwszym spotkaniu y, Kopenhaga wygrała. No i zobaczymy, jak to będzie w drugim spotkaniu. Okej, no więc lecimy z tym koksem. Przepraszam was za te lagi. Aha, tu mieliśmy Hammarby, musieliśmy strój zmienić. Dobrze. Ja jeszcze raz z Kopenhagą sobie zagram. Okej. Dobra, teraz te F P S-y chyba powinny być tak, jak powinno być. No okej. A więc lecimy z tym koksem. Pierwszy odcinek dzisiejszego dnia. Pierwszy mecz Kopenhaga kontra Hammarby. Zobaczymy, kto zdobędzie yy, drugi w kolejności punkt. Pierwszy punkt dla Kopenhagi. No i zobaczymy, czy Kopenhaga yy, zdobędzie drugi punkt dzisiaj. Czym to może Hammarby zdobędzie punkt numer jeden. Ładuje się hala. Okej, teraz pojedynczy z zawodnicy. No i, i co do live'a, co do live'a. Y, live będzie, mm, ale ustalę to jutro, o której godzinie, i zrobię wam odcinek taki krótki, informacyjny, o której godzinie ten live. Oj, ależ mi mega ladży. Okej, jestem z wami dalej. Spróbuję rzucić bramkę Stefansson i jeden zero. A może się musi rozgrzać. I broni nasz bramkarz. Dobrze, dobrze. A i niestety pada bramka dla Hammarby i mamy remis. jeden jeden. Gudjonsson, Gudjonsson.
Aj, cóż to było? Aj, pada bramka dla Hammarby. I broni bramkarz. Na szczęście jeszcze mamy akcję Stefansson. Dwie minuty kary. Jest gol Sigurdsson i trzy do dwóch dla Kopenhagi. Nasi przeciwnicy grają w osłabieniu. Nie pozwolić przeciwnikom rzucić bramkę. Hansen, Hansen, Hansen! I cztery dwa dla Kopenhagi. A więc sytuacja dobra dla Duńczyków. Dobry blok w naszym wykonaniu. Świetnie, teraz w defensywie Stefansson, ale co z tego, skoro pada bramka dla Hammarby. Gudjonsson i pięć do trzech. Chyba lagi się uspokoiły, a więc chyba będziemy mogli rozegrać to spotkanie. Nie będę musiał powtarzać nagrania. I broni świetnie nasz bramkarz. Gudjonsson. Gudjonsson. I nie ma bramki. Szkoda, szkoda, mogliśmy powiększyć przewagę, a tak? Ale tak możemy jeszcze powiększyć tą przewagę. Gudjonsson jest bramka na sześć trzy. Dobrze, Gudjonsson w defensywie. Broni bramkarz. Jeszcze raz broni, niesamowity jest nasz bramkarz. Gudjonsson. Dobra piłka. O Stefansona do skrzydło Atlason i gol. Gol, gol, gol. siedem do trzech.
Dobrze, Stefan Son i broni nasz bramkarz. Świetnie, świetnie. Gudjonsson. Gudjonsson, brameczka. osiem trzy dla Kopenhagi. I przejmuje piłkę Gudjonsson. Ale spokojnie, chociaż Toft Hansen nie trafia w tej sytuacji. I kontratak drużyny przeciwnej. Gudjonsson, świetna robota w defensywie, ale pada bramka Hammarby. Gudjonsson próbował jeszcze, ale mamy koniec pierwszej połowy. osiem do czterech. Jak widzicie, statystyki na korzyść naszą. Okej, druga połowa spotkania. Gudjonsson. Gudjonsson dziewięć cztery. Do skrzydła i broni nasz bramkarz. Gudjonsson, gol. dziesięć cztery. Przejęta piłka. Gudjonsson i brameczka, brameczka, brameczka. jedenaście do czterech. Znowuż przejęta piłka. Gudjonsson i nie, nie zdobywamy bramki, do tego bardzo, bardzo groźna kontra i gol dla Kopenhagi, dla Hammarby. Może coś do skrzydła. Jest gol Sigurdssona. Rzut karny dla Hammarby. No niestety tracimy kolejną bramkę. Toft Hansen. Piękna akcja z obrotowym.
Gubią piłkę zawodnicy Hammarby, Hansen. Jeszcze będzie miał szansę na dobitkę. Jak rzut z autu. Toft Hansen. Jest gol na czternaście do sześciu. Świetnie, Atlason. Piłka wyszła, a więc piłka dla naszej drużyny. Spokojnie, Stefansson. Aj, nie ma bramki Atlasona. I czemu nie idzie po tą piłkę? Nie rozumiem. Broni bramkarz, kontra. Aj, szkoda tego podania. Teraz trzeba powstrzymać kontrę rywali. Broni nasz bramkarz. I lecimy w drugą stronę. Toft Hansen i bramka. Nie ma co zbierać. piętnaście do sześciu, moi drodzy. I przejęta piłka przez Hansena. René Toft Hansen. Nie ma bramki. Leci kontra przeciwników. Ale świetnie. I znowu lecimy w drugą stronę. Ale teraz podanie i ponownie lecimy w drugą stronę. Co za mecz. Ale przejęta piłka. Kontra. Toft Hansen. I gol. Szesnasty gol. szesnaście do sześciu. Bardzo dużo niedokładności w tych dwóch ostatnich akcjach. Gol dla Hammarby. No ale spokojnie. Kopenhaga wygra to spotkanie. Gudjonsson nie trafia, no trudno. Przynajmniej dla Kopenhagi, no trudno. Aj, gol. Bramka dla Hammarby. Gudjonsson. Siedemnasta bramka.
Już nie zdążymy rozegrać akcji w ataku, jeszcze w obronie. Może się uda powstrzymać rzut karny. Niestety i to będzie ostatnia sytuacja. Aj, szkoda. Tracimy bramkę i siedemnaście do dziewięciu. No ale Kopenhaga wygrywa to spotkanie i zdobywa swój drugi punkt. Wpiszę tym razem długopisem czerwonym. Wpisywałem niebieskim, a dzisiaj mam pod ręką czerwony, a więc wpisujemy drugi punkt dla Kopenhagi. No dobra, a więc za chwilę widzimy się przy meczu Newton All Stars kontra Celie Piwowarna Lasko. A za ten odcinek dziękuję wam super za zero dziewięćdziesiąt. Cześć!